Dziś pokażę Wam kilka noży z płytkami starego typu. To są te cztery z tej strony, to są do toczenia wzdłużnego. Czasami też sobie już tak minimalnie jakoś 0,2 czy coś ustawiam lekko imak pod kątem i mogę sobie też leciutko splanować, ale to dosłownie 0,2. Najlepiej to się planuje wtedy takim nożem, którym ma płytkę z zaokrąglonym tutaj na końcu trójkącikiem. Ten nóż jest mały, to jest na przykład HR 117 12 na 12. Tu jest HR 117 16 na 16. Tu jest HR 117 20 na 20. Tu chodzi o wielkość trzonka, te końcówka 20 na 20. Tu już jest troszeczkę podszlifowany, żeby było lepsze podejście przy kle tokarskim. Ten jest w ogóle nic nie było z tym robione. To jest oryginalny kształt. Tutaj widać ścięcie i tutaj na prosto. A to jest nóż HR 111. Tym z kolei możemy tutaj toczyć wzdłuż i możemy sobie także planować. To tyle o nożach takich z płytkami. To są wszystko noże starego typu. Noże z płytkami wymiennymi. Dziękuję.